Palion Oska 030 kontrowersja. Ej, to zaraz premiera albumu, kurwa. Niedługo nam przyjdzie box preorderowy. Będziemy oceniać na streamie. <laughs> Memento nosi, dziękuję za 8 miesięcy. Książka Gliczka, dziękuję bardzo serdecznie. Kurwa, jaki mroczny ten. Nie mów, że zamówiłeś? Nie, nie, nie. Zamówił Kamilek Shot dla mnie. <laughs> Co jest, kurwa? Ale ganguwa. Ale gangsterka tutaj się dzieje. Co jest?
Skoro nawet cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk. Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż im. Pokaż
Palion na obloku. <laughs> Palion na obloku, kurwa.
teraz swoje kły! Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic! Nic z tego nie wyszło, dalej spełniam sny! Jedni chcieliby mnie pobić, no a drudzy brawo bić! Dlatego, że mi pękło, co to jest za syf? Wszystko kręci się mi w głowie, czy
Co to jest za syf? Tak nawinął Palion. Całkiem niezłe.
jestem dobry czy zły? Kręci się jak kula disco! No to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreśla to wszystko, jestem taki sam jak ty!
Nie przekreśla to niczego. I nikt cię za to nie krytykuje. Krytykują cię tylko za średnie utwory.
Jestem taki sam jak ty! Jestem taki sam jak ty!
Ej, myślicie, że na przykład... Myślisz, <laughs> że na przykład mogliby zrobić, że Palion zrobił do tego reakcję w Minecrafcie? Czy ta nuta jest zbyt kontrowersyjna dla nubka na Palionowicach?
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem do kurwy jebanej?
Poczekaj, muszę zobaczyć. Nie ma! Nie ma... A, poczekaj, bo to jest inny kanał przecież. Palion Games. Nie ma! Oho! To był, widzowie, zbyt kontrowersyjny numer dla nubka z Wojanowic. Jeszcze a mógł to puścić o 3:00 w nocy. Na przykład. A czekaj. A czekaj, czekaj. To, co Zuzu napisała. <laughs> Muszę to puścić. Czekaj.
Robot.
Czekaj.
I took a trip to the hood so I could make it out. Just so y'all can say I got shit handed down. I did it dolly, no one puts it in my bank account.
If you don't know me,
Then shut your mouth. What goes around comes around like an echo sound. Karma's a bitch, I guess you know it now. Said I could never snitch and made 300,000. And I got goons by my side, so come around. And bitch, I'm tough by myself. Yo, you over there, come around. Y'all some internet goons, get up off your couch. Bitches be crazy while I have my baby, gotta wait it out. I'm 17, but all these ladies wanna hit it. Bitch, I woke up this morning on some different shit. The only hoe I need is a whole lot of green in the money brick.
Uśpiony!
I'm a star like the roof of a colony. Put some bread on your head, you start crumbling. I heard the ops favorite dance is the running man. They call me a cop. I start chuckling, cause when I skirt up from behind, all the gangsters buckle in. I took a trip to the hood so I could make it out. Make it out. Just so y'all can say I got shit handed down. I did it dolly, no one puts it in my bank account.
If you don't know me,
Then shut your mouth. I took a trip to the hood so I could make it out.
Ale progres, kurwa!
Just so y'all can say I got shit handed down. I did it dolly, no one puts it in my bank account.
Kurwa, mocny, mocny progres, nie?
if you don't know.
Serio. Dobra, ale muszę to przesłuchać. Niestety. Nie no, żartuję.
Jedni chcieliby mnie pobić, a drudzy brawo bić. Dlatego, że mi pękła. Co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły.
Prawie to samo.
Kręci się jak kula disco. No to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreśla to wszystko, jestem taki sam jak ty.
Oddawaj oryginał.
Jestem taki
<laughs> Sorry, sorry za tą przeróbkę, co teraz puszczam.
sam jak ty.
Rozpoczął się Hype Train.
To widzowie, głos AI.
Gorące subskrypcje czekają w twojej okolicy.
Jestem taki sam jak ty.
Na co czekasz? Wydaj swoje ciężko zarobione pieniądze.
Jestem taki sam jak ty.
Tapujemy, widzowie, tapujemy.
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty, też mi lecą czasem łzy. Też mam czasem gorszy dzień i nie chce mi się wcale żyć. Ale pokazuję kły, no i znowu łapię pion. Wrogom zapalamy znicz, a mym ziomom daję to.
Na to zasłużyli, bo nigdy nie odwrócili się. Zawsze przy mnie byli, nawet kiedy było u mnie źle. Chociaż nigdy tak nie było, by nie starczyło na chleb. Ale każdy swoją miarą musi mierzyć cel.
To, że ktoś na świecie gorzej ma od ciebie, to wiadome. Lecz nie znaczy to, że twoje problemy są znikome. Każdy tutaj czuje ból, każdy ze swoim sposobem.
Kurwa, te zwrotki są, to flow na zwrotkach jest takie, kurwa, chujowe.
Średnie. Tamten numer poprzedni był lepszy.
Na to, jak ma tu wytrzymać i zachować przy tym głowę. Skoro nawet cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk. Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż im.
Pokaż teraz swoje kły! Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic!
Dobra, teraz wjeżdża niemiecki sznyt.
Nic z tego nie wyszło, dalej spełniam sny! Jedni chcieliby mnie pobić, na drudzy brawo bić! Dlatego, że mi pykło, co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły? Kręci się jak kula disco, no to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreślę to wszystko, jestem taki sam jak ty!
I tajne muta. Dobra, dawaj. Uwaga.
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Chcieli widzieć mnie na dnie, cień przykrywał każdy dzień. Syn mnie motywuje, a muzyka daje tlen. Choć na rękach krew, co dzień spełniam sen. Bez przerw, jazda bez trzymanki, aż po życia kres. Walecznie tak jak lew, dla Leosia, zielone Lambo. Hotel 6 rano, nie melanż, a śniadanko. Życie to jest test, a z młodym liczę sianko. By pokazać, że w siebie inwestować warto.
No i zajebiście.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty!
Jestem taki sam jak ty.
To nie jest Malik Montana, widzowie. Ktoś tu napisał Malik Montana na ficie. To nie jest Malik Montana. Pomyłka. Pomyliliście się.
Jestem taki sam jak ty!
No! Wyrównany numer. Obydwaj spoko polecieli. Jakkolwiek by to nie brzmiało. No. No i widzowie, no chciałbym powiedzieć, że Palion oficjalnie dostał przepustkę do rap gry. Witamy serdecznie. Jest street credit tym razem. No i kurwa, jest przepustka. Nie? No jak to nie, kurwa? <clears throat> Dobra.